Witam, dzień dobry moi drodzy. A dzisiaj to my sobie zobaczymy, co dla baranka na sierpień. Baranku nasz, zobaczymy, co na sierpień. Co tu dla barana? Zdrowie, miłość, finanse, praca, szanse, wyroki, słuchajcie, i różne rzeczy. Hmm. Co w zdrowiu tu dla baranka? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Sprawy, wyroki sądowe, jeżeli macie. Praca i finanse. Miłość. Dom i rodzina. Rezultat miesiąca. Wasza rola. Na co macie szansę w sierpniu i karta wyrocznia dla barana. Na jakim etapie podróży przez życie jest baran? Dobra, zaczynamy. Co w zdrowiu dla barana? Może dojść do jakiegoś incydentu zdrowotnego, nie dla wszystkich to będzie. Te karty pokazują, że coś nagle może przyjść. Natomiast te karty pokazują, że to wcale nie... Mm, hmm. Jak Wam to przekazać, moi drodzy? Nie ma tutaj żadnych dramatów, natomiast coś przychodzi nagle. To tak jakbyście mieli, nie wiem, może skręcić nogę, może ząb Was zacznie boleć. Ale te karty pokazują, słuchajcie, że to jest szansa na zaprowadzenie, na zaprowadzenie porządku z Waszym zdrowiem. Hmm, przychodzi taki moment, w ogóle bardziej uważam, że to będzie trzeci tydzień sierpnia, że coś Wam zaczyna doskwierać i dobrze wie, te karty pokazują taką sytuację, że to już od dłuższego czasu. Może pobolewa ten ząb na przykład, słuchajcie, albo coś się dzieje, ale przychodzi taki moment, wiecie, tąpnięcia, że tak powiem, i tu już trzeba będzie zadziałać. Natomiast te karty pokazują, że na zdrowie Wam to wyjdzie, że Wy zadziałacie. To jest, pokazuje się karta wyjścia jakby z jakiejś y, sytuacji zdrowotnej, którą pomijaliście, bo może nie było czasu, bo czasami trzeba pieniądze zainwestować, wiadomo, i tak dalej. Tutaj karty pokazują, że no to, co przyjdzie ewentualnie niemiłego, e, że może będzie trzeba właśnie wydać na coś albo, e, albo się zająć, to tylko Wam naprawdę na zdrowie wyjdzie. To po prostu się okazuje tutaj w tych kartach, że dobrze, że się tak stało, bo inaczej byście może tam spychali to na boczny tor albo coś w tym stylu. Co nieoczekiwanie.
Hmm. Coś nieoczekiwanie ktoś będzie próbował y, wpływać na Was. Przyjdzie jakaś taka sytuacja, że ktoś się będzie tutaj do Was rzucać, uważam. Y, I może chodzić o jakąś finansową sytuację. Natomiast Wy trzaśniecie drzwiami. Y, no, nagle będzie taka sytuacja, że ktoś będzie od Was czegoś oczekiwał, że będzie ta osoba się tutaj do Was rzucać. Nie wiem, czy to praca, czy dom, czy rodzina, czy cokolwiek, ale wyniknie jakaś nerwowa sytuacja, bardzo nerwowa bym powiedziała, bardzo szybko, nagle właśnie. I te karty pokazują, że wy się odwrócicie tak, jakbyście nie chcieli na coś dać pieniędzy, albo czegoś sfinansować, albo powiedzieli, albo powiecie, że a ja już mam dosyć, tak, dawania pieniędzy, czy inwestowania w to, albo załatwiania twoich spraw. Nerwy tutaj będzie jakaś osoba próbowała zawalczyć z wami, rzucać się tutaj będzie do was, ale wy postawicie temu kres. Jakby zabieracie swoją sakiewkę, odwracacie się i mówicie dosyć. Dobra. Sprawy, wyroki sądowe, jeżeli chodzi o barana. Przy zakończeniu spraw jakichś sądowych, bo ja uważam, że to mogą być sprawy rodzinne bardzo, przy zakończeniu tych spraw tu jest, yy, pokazuje się jakiś cień w ogóle. Hmm. Przyjdzie wam zdecydować. Nie wiem, to tak jakbyście mieli decydować, którą drogą pójść przy tej sprawie, dlatego że jest jakiś cień. Ja uważam, że będziecie próbowali coś ukryć. No i trzeba będzie tutaj podjąć decyzję, czy to jest dobre, że ja chcę coś ukryć przy tych sprawach sądowych, czy po prostu jakby pójść, nie wiem, w kierunku prawdy całkowicie. Dwie opcje. Trzeba będzie podjąć dosyć, uważam, że nagle decyzję, bo tu jest jakiś cień, może będzie taka sytuacja, że to, co tam ewentualnie zostało w jakiś sposób przekłamane, to będzie taka sytuacja, że trzeba będzie zdecydować, czy idziecie tą drogą, czy nie. Nerwy się tutaj pokazują dosyć duże. Hmm. Jakieś pisma, słuchajcie, może trzeba będzie jeszcze coś poskładać. Nie widzę rozwiązania żadnych tutaj y, sytuacji sądowych. Jakby sprawa się ciągnie, ale coś jest tutaj w ukryciu i będziecie, będziecie musieli zdecydować, którą drogą. Raczej karty pokazują drogą prawdy albo te, drogą tego przekłamywania, tak? Mm, nie wiem, tu w ogóle postawa wasza jest bardzo konkretna, natomiast druga strona jakby... Hmm, jest, wasza postawa jest spokojna i konkretna, a druga strona jest w dużych nerwach. Praca i finanse dla baranka.
Zadbać będziecie musieli o równowagę, moi drodzy, przy finansach i przy pracy. No, cały czas się pokazują cięcia. Bardzo będą jakieś sytuacje, w ogóle pokazuje się przy finansach coś takiego, że wy dużo jakby albo finansujecie, albo dokładacie, albo dajecie z siebie, jeżeli chodzi o finanse. W sierpniu baran mówi dosyć. Niespodziewanie ktoś będzie od, od was czegoś oczekiwał finansowego, te karty pokazują. I przy finansach też pokazuje się, że będziecie w sierpniu zaznaczali granice pewnym sprawom, bo stwierdzicie, że nie ma równowagi, czy to przy pracy, słuchajcie, czy to przy finansowaniu czegoś, będziecie chcieli wybrać inną drogę, jeżeli chodzi o finanse wasze. To jest w ogóle bardzo dobre, co się pokazuje. To, że wy tutaj tupniecie nogą, powiem wam szczerze, bardzo dobrze to się pokazuje. Hmm. Ktoś korzysta tutaj z waszych finansów albo wy do czegoś dokładacie, bo coś się wydarzyło jakiś czas temu. Nie wiem, czy wam szkoda kogoś, czy ktoś po prostu wie, w jaki sposób do was podejść, żebyście wy inwestowali, żebyście wydawali. No, baran, moi drodzy, jeżeli chodzi o finanse, będzie pilnować równowagi. To może dotyczyć pracy. Słuchajcie, może liczyliście na coś przy tej pracy wcześniej, karty pokazują, że czujecie w sierpniu, że jednak nie ma równowagi, że dajecie dużo z siebie, z drugiej strony nie ma takich pieniędzy, jakbyście chcieli. Raczej tupniecie nogą, moi drodzy. Ale to nie jest złe, dlatego że się pokazują za wami, pokazują się, że wy dobrze wiecie, co robicie. Tu jest karta zero. Wy możecie na tą kartę zero się w każdej chwili zdecydować, czyli możecie coś zacząć budować po swojemu, możecie zmienić pracę. Wy to macie zaraz za plecami, dlatego jakiś tutaj, wiecie co, przyjdzie kres sytuacji finansowych, że będziecie chcieli powiedzieć dosyć, już dosyć tego. Teraz chcę się zająć sobą. Finanse, mówię miłość, przepraszam. Jest tutaj jakaś osoba, która jest w dużych uczuciach, ale ona jest oddalona dla mnie. Może będzie tak, ale nie. Hmm. Romansowo się też tutaj pokazuje. Hmm. Może być tutaj jakaś taka sytuacja romansowa. Natomiast jeżeli wy jesteście w sierpniu w romansie, czyli ta osoba na przykład nie ma zakończonej swojej relacji, albo wy tam jeszcze z kimś, że tutaj są kwestie naprawdę romansów, to karty pokazują, że osoba, do której jedziecie, która przyjeżdża do was, czy się spotykacie, tak w połowie sierpnia, te karty, moi drodzy, pokazują, że ta osoba jest pełna uczuć w stosunku do was. Może być taka sytuacja, że zaproponuje wam coś bardzo poważnego na koniec lata. Może zaproponuje to, że wychodzi ze swojej znajomości, wychodzi z jakiejś relacji. Dla tej osoby są też bardzo ważne finanse.
Natomiast macie osobę, która ma dużo uczuć, pięknych uczuć w stosunku do Was, ale te karty pokazują, że te uczucia są odkryte dopiero moim zdaniem na koniec sierpnia. Co tu jeszcze? Możecie mieć jakąś sytuację, słuchajcie, przy pracy, że ktoś przy pracy też, mm, bardzo to się pokazuje. Możecie mieć jakąś sytuację, że poznajecie kogoś przy przeprowadzce na przykład, przy podróżowaniu. E, I dopiero, i teraz tak, może być tak na początku sierpnia, że poznajecie kogoś mm, i to się w ogóle dzieje nagle. Potem, nie wiem, musicie odjechać i tak dalej, ale ta osoba odzywa się do Was na koniec miesiąca i ona, wiecie co, te karty pokazują, że chce. Hmm. Może być taka sytuacja, że jesteście w relacji, bo teraz karty pokazują, że są dwie osoby, które są bardzo stonowane w relacji, na przykład wy i wasza partnerka, wasz partner, ale tam nie ma miłości. Ja nie widzę tutaj, jeżeli wy jesteście w relacji, żebyście ją zakańczali, ale pojawia się tutaj, jest tutaj jakaś inna osoba. Jeszcze. Single jak najbardziej mogą poznać kogoś nowego i nawet może być to przy świecie, że wyjeżdżacie gdzieś w świat, jedziecie, słuchajcie, yy, i albo gdzieś, no nie wiem, może być to nawet podróż po Polsce, bo te karty pokazują, że puszczacie ciężkości i zaczynacie, rozwijacie skrzydła. Może być, że tą swoją piękną energią, jeżeli macie urlop w sierpniu, przyciągacie też, poznajecie nagle jakąś osobę. I teraz potem karty pokazują, że super, zadziało się, poznaliśmy się i tak dalej. Potem jakby ludzie się rozjeżdżają, a te karty mówią o tym, że ta osoba odzywa się do Was jak najbardziej na koniec sierpnia. Może być tutaj jakaś jeszcze piękna propozycja. No, dlaczego? Dlatego, że jeżeli poznacie kogoś, to te karty pokazują, że po tym jak się rozstaniecie, cały czas będziecie bardzo o sobie myśleć. Tu jest czekanie, brak, mm, ale ta osoba odzywa się do Was na koniec miesiąca. Jeżeli jesteście w jakimś romansie, coś takiego, to też mi te karty pokazują, że ta osoba ma do... kocha Was. Ja uważam, że kocha Was, ma do Was mnóstwo uczuć i karty wtedy przy tej osobie pokazują, że nie wiedziała, jak postąpić, nie wiedziała, co zrobić. Była taka poblokowana w życiu, ale na koniec sierpnia karty pokazują, że mm, wychodzi z jakąś piękną propozycją. Wy się pokazujecie w ogóle przy tej osobie jaka taka, jako taka osoba, która pojawiła się w życiu tej osoby, wniosła dużo radości, uśmiechu, jakiegoś takiego słońca, nadziei też. Hmm. Dlaczego tak jest? No, jeżeli tu są trójkąty, to, to po-, pokazuje się para ludzi, którzy... Yy, ta, ta, tak jakby, słuchajcie, wy jesteście osobą taką bardzo wrażliwą i ta druga osoba również. Tu jest bardzo dużo uczuć pokazanych. Może być taka sytuacja, że poznajecie kogoś i bardzo dobra, fajna para ludzi, tu się jakby po-, poznajecie taką odpowiednią osobę dla siebie. Natomiast może być też sytuacja, że wy jesteście w romansie Mm, może być taka sytuacja, że ktoś podejmuje poważne decyzje przy domu, przy rodzinie, bo to jest pokazane odejście i wychodzi do Was z propozycją, nie wiem, bycia razem, bo tu jest mnóstwo pięknych uczuć pokazanych. Dom i rodzina u Was. A. Diabeł tu jest przy pieniądzach rodzinnych, wiecie? Tak jakbyście się bali w sierpniu jakiejś porażki. Ha. Może być. Diabeł jest przy rodzinie, przy domu. Może być tak, że, no nie wiem, może wy jesteście nawet w romansie, dlatego wtedy pokazuje się ten diabeł przy rodzinie, że niby wszystko w rodzinie jest okej, a nie jest okej, tak? Może będziecie się czuć źle z tego powodu. Może być też taka sytuacja, mm, że przy rodzinie tutaj, no nie wiem, nie czujecie się zadowoleni, szczęśliwi. Może być taka sytuacja, że no, tu ktoś kogoś może wykorzystywać, tak? Albo jesteście uzależnieni od czyichś pieniędzy, więc musicie siedzieć grzecznie na przykład, bo jesteście uzależnieni od czyichś pieniędzy. Jaki rezultat miesiąca dla barana? Bardzo dobry rezultat. Bardzo. W bardzo dobrej energetyce. Wychodzicie z, z, słuchajcie, z sierpnia, że tak powiem. I tutaj karty pokazują, że przyszłość po jakby zaczyna przedstawiać się w bardziej kolorowych barwach, że jesteście bardzo nastawieni na jakieś szanse, że macie dużo nadziei, że wasze życie w przyszłości może być piękne. Jesteście w karcie zwycięzcy. Sierpień pozwoli wam zrozumieć, uważam, że bardzo dużo y, jakichś sytuacji. Pozwoli wam też podjąć jakieś decyzje. Konkretne decyzje. Może tutaj się pokazuje, wiecie, że wy tu, tu odwracacie się od kogoś, mówicie dosyć tego. Jesteście w karcie zwycięzcy, bardzo dobrze wiecie, co robicie. Mało tego, tu karty pokazują, że ta gwiazda zaczyna dla was świecić. Być może wy dostajecie się z jakiegoś e, takiego, mm, jakichś sytuacji życiowych, które nie były dla was po prostu odpowiednie. E, także rezultat miesiąca, no, jesteście w karcie zwycięzcy. Jaka wasza rola? O, widzicie, te karty pokazują, żeby pójść w kierunku bratniej duszy, wtedy będziecie mieć spełnienie. Żeby jakby nie denerwować się jakimiś drobnymi sytuacjami, jakimiś sytuacjami ner- nerwowości, czegoś takiego. Przepraszam na sekundę. Jaka wasza rola? Hmm. Jeżeli ktoś wprowadza jakieś nerwowe sytuacje do waszego życia, to te karty pokazują, żeby nie zwracać na to uwagi, żeby spojrzeć na siebie, iść w kierunku, hmm, tak jakby posługiwać się, waszą rolą jest posługiwać się jakimś wnętrzem, jakąś intuicją. Jeżeli nie wiecie, z jakiego powodu podjęliście tą decyzję, być może to, co jest w środku, w jakiś sposób wami kieruje, bo ja uważam, że czasami tak jest.
Że w życiu podejmujemy dziwne decyzje, sami nie wiemy, dlaczego tak postąpiliśmy. Te karty pokazują idź w kierunku bratniej duszy, idź w kierunku spełnienia, ale nie jakby odejdźcie od jakichś plotek, pomówień, nerwowości. Tak jakbyście, waszą rolą jest trzymać się z daleka od nerwów. Nawet jeżeli wy tu tupniecie nogą i tak dalej, w jakichś sytuacjach, to te karty pokazują, nie pozwól, żeby ta sytuacja tego tupnięcia nogą miała wpływ na kolejny tydzień. Jakby. Postanowiliście coś, nie wracajcie do tych nerwów na przykład. Na co macie szansę? Baran. Na co ma szansę? Hmm. Na duże działania. Szansę w, w sierpniu macie zadziałać. Macie szansę odejść od jakiegoś złodziejstwa, które was ciągnęło w dół, na, od tego, że ktoś was oszukuje, e, od tego, że ktoś was wykorzystuje. Na to macie szansę, na jakieś działania, z którymi na przykład zwlekaliście wcześniej. Macie szansę teraz zadziałać, mm, ale uważam, że te działania zapoczątkują jakieś nowe sytuacje w waszym życiu. To tak jakbyście, wiecie co, czasami mamy taki okres w życiu, że nie mamy siły po prostu działać. Po prostu nie mamy siły, nie chce nam się za pewne rzeczy wziąć, bo jak sobie pomyślimy, że trzeba będzie przez to przebrnąć, to już nam się odechciewa. Właśnie jakby szansę macie na wyjście z jakiejś takiej sytuacji. Jeżeli zadziałacie, te karty pokazują, że to tak jak domino, troszeczkę, efekt domina, tak? Mm, będzie trzeba, to co za nami będzie się przewracało i trzeba będzie już iść do przodu i działać. Karta wyrocznia, intencja. Trochę ta karta jest dla osób, wiecie, e, które uważają, że ciężką pracą, tak to się kojarzy tutaj mi, że ciężką pracą tylko można dojść do czegoś w życiu. Twoje cele zostaną osiągnięte. Celowe, jasne intencje mają moc zmieniać świat. Twoje cele zostaną osiągnięte. Pełne inspiracji intencje są niczym magiczne strzały wystrzelone w niebo. Wszechświat przynosi ci dar, pokazując, że trafiłeś do celu. Uświadom sobie jednak, że nie musisz całej pracy wykonywać samodzielnie. Inni mogą pomóc ci współtworzyć rzeczywistość. Łączysz się z mocą twoich intencji, wysyłając je na zewnątrz i pozwalając, żeby siła synchronizacji zadziałała w magiczny sposób. Może dobre intencje innych osób zainspirują cię, żebyś sam wysyłał ku światu własne. Pokaż, jakie życie chcesz prowadzić. Żyj świadomie, mając jasny cel i zachowując niezbędny dystans. Tyle dla naszego baranka. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.